Dzień dobry. Ja jestem Jan Claiho. Jak sami widzicie, postanowiłem sobie wrócić do pancernika brytyjskiego trzeciego tieru, czy do okrętu, który dosłownie niczego się nie boi, bo tak to właśnie znaczy jego nazwa, Dreadnought. Dreadnought oznacza po angielsku nie boję się niczego. I faktycznie, no, ten pancernik w swoim czasie zrewolucjonował całkowicie, wiecie. Tylko problem jest taki, że tutaj mamy nawet tutaj mamy w przeciwnym teamie Karlsruhe, krążownik czwartego tieru i Clemson, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce z tym, że się niczego nie boimy. No, on ma takie sobie te odłamkowo burzące, tak widzę. 4700 odłamkowo burzące, 7800 przeciwpancerne, więc to jest jeden z tych pancerników, w których zdecydowanie się bardziej opłaca bić przeciwpancernymi. Ja myślę, że trzeba będzie popłynąć w stronę KPA i zostawić całą resztę tam naszym sojusznikom.
Natychmiastowy odwrót. Powodzenia wszystkim. Jestem twoim dłużnikiem.
No ja mam 5 tych, ja mam 5 naprawek, więc no to... No pan St. Louis chyba nie jest przyzwyczajony do tego, że pancerniki w niego z takiej odległości trafiają.
Alarm pożarowy!
No, niestety my chyba przegramy to. No, kościół, jak cię tam czujesz z tym 1000 hapeków? <laughs>
Alarm pożarowy!
No ja wiem, że tutaj my tutaj przegramy. A, nie zauważyłem, że wypłynąłem poza mapę.
Jesteś naszą ostatnią nadzieją.
No jedyne, co ja mogę zrobić, to jest walczyć z tą Poroliną południową. To i tak nie ma już znaczenia tak naprawdę. No to też jest trzeci tier, więc... No, jakiś Rosjanin się sra na czacie, widzę. Jak ci się nie podoba gościu, to jazda na Moskwę z powrotem. Graj w rosyjskie gry. No, ciekawe. Uda się. Dobra, mamy heala. No, problem jest taki, że ja muszę, kurde, tutaj... No. Wiadomo.
No ale widzieliście, no co ja przetrwałem najdłużej, no ale co ja tutaj mogłem zrobić, jak tyle przeciwników było. Dwa okręty zatopione. 38 tysięcy damage'a. No. Pierwszy jestem. Ale to jest trzeci tier, to wiecie. No zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery. Te cztery okręty przeciwników dostały. Więc no, taka sytuacja. Czyli już ja nawet na trzecim tierze już się stąpy zaczynają, bo moja teoria tu w tym momencie jest taka, że ludzie z wysokich tierów zobaczyli, że na wysokich tierach są stąpy, to teraz wszyscy uciekną na niskie tiery i na niskich tierach też będą stąpy. <laughs> I tyle tylko zyskają, tak? Że sami spieprzyli sobie mecze i teraz będą spieprzać dosłownie wszystkim innym grę. Bo jak oni się nie mogą dobrze bawić, bo im ciągle dobiera ten przeciwników ze skrajnego końca spektrum, to nikt nie ma prawa się dobrze bawić, tak? Jak oni na wysokich tierach są, nie mogą się dobrze bawić, to idą na niskie tiery i psują zabawę wszystkim pozostałym. No tak to niestety działa w tej grze. Co on chce to osiągnąć takimi tekstami na czacie? Jeszcze po rosyjsku. Skąd, gościu, wiesz, że ja jestem Polakiem i akurat rosyjski zrozumiem mniej więcej? Co za kartofel, no bo jak inaczej takiego kogoś określić? No jasny gwint. Ja jako ostatni zostałem w moim teamie, byłem najwyżej i gość przychodzi i się mi pluje po rosyjsku. Wypierdalaj z tej gry! Co ci do zachodniej gry, Rosjaninie? Spieprzaj do siebie! O co chodzi? Nie podoba się, nie graj na zachodzie. Nie rozumiem problemu. Graj na rosyjskich serwerach. A że jedyny rosyjski serwer przejął wasz pieprznięty prezydent? A co mnie to kurwa obchodzi? To jest wasz problem, że macie pieprzniętego prezydenta, a nie mój.
Ja mam to w dupie, ja wam prezydenta nie wybierałem. My mamy prezydenta normalnego. Bardzo ja przepraszam. A że rząd mamy pieprznięty, to już jest też inna sprawa, bo to też nie do końca tak, że my go wybraliśmy, bo była dość szeroka interwencja ze strony Niemców. I to jak nie powinna być żadna to nie powinna być żadna tajemnica dla nikogo. Więc na ile to były w 2023 roku uczciwe wybory parlamentarne, to też można by dyskutować, jak dla mnie. Oficjalnie oczywiście Sąd Najwyższy nic nie stwierdził, bo Sąd Najwyższy nic nigdy nie stwierdził, bo większość Sądu Najwyższego to są goście z Platformy. A poza tym, wiecie, no, słabość systemu demokratycznego jest taka, że naprawdę medialna nagonka realnie wpływa na wyniki wyborów, a nie jest liczona do żadnych, jako ingerencja, tak? I to jest podstawowy problem. To, że jako ingerencja, to liczą się tylko takie staromodne, parszywe oszustwa, takie najbardziej chamskie w świecie. Natomiast wciskanie ludziom na chama przez miliardy, kosztem miliardów euro płynących z zagranicy jednego konkretnego poglądu przez większość mediów komercyjnych, to już nie liczy się jako ingerencja w wybory. I to jest problem, nie? Oczywiście to, że media wciskają ludziom na siłę jakiś światopogląd, to nie znaczy, że ludzie będą głosować zgodnie z tym światopoglądem. No ale wiecie, jednak jest tak, że trochę czasu minie, zanim ludzie się uodpornią na coś, aczkolwiek w polskich warunkach raczej się uodpornią. To nie działa przez wieczność. Tak można skręcić jedne, drugie wybory, ale za trzecim razem już powoli zacznie to nie będzie to działać. No i wtedy jest poważny problem z punktu widzenia tych, którzy te wybory próbują skręcić. Zwłaszcza jak trafi się parszywy prezydent USA, który bezczelnie ci pieniądze zabierze. <laughs> To wtedy jest problem, tak? I nie masz za co skręcić wyborów, bo Ameryka już nie daje pieniążków na skręcenie wyborów. <laughs> I nagle się pula zmniejsza. Więc wiecie, no to są takie. Dobra, już nie będę tam gadał. Ale naprawdę, no...
W jakim realiach my żyjemy, że ci przychodzi Rosjanin i cię wyzywa na czacie po rosyjsku w sytuacji, kiedy byłeś pierwszy od góry w teamie, który przegrał i przetrwałeś najdłużej. No, serio? Niby za co, kurde, ja byłem wyzywany tam? No za co? Za to, że jako ostatni przeżyłem? Za to, że miałem te tam 38 tysięcy damage'a na trzecim tierze? No sorry, ale z mojego punktu widzenia to nie była jakaś tragiczna gra. Nie wiem to, o co temu Rosjaninowi chodziło. Ale jak mówię, jak mu się nie podoba, to niech spieprza na serwery Lesty. No ja nie rozumiem, po co on tutaj gra. To nie jego kraj. To nie jego część świata. On przecież Zachodu nienawidzi jako Rosjanin. No to więc po co tutaj grasz, kolego? Przepraszam, ale zachodniego alfabetu my używamy, Polacy, a nie Rosjanie. Rosjanie używają cyrylicy. Oni nawet nie piszą tym samym alfabetem, co Zachód. Do tego stopnia są popieprzeni. No, tak wygląda Dreadnought. To jest wbrew pozorom bardzo, bardzo fajny pancernik, tylko że no w sytuacji, jak cały mój team się wykręci, wykruszył, no to no sorry, no ja jako ja samotny pancernik, to nie jest tak, że ja coś tam zrobię. No bo że jakby to był ten Nelson, który kurde może sobie cały okręt ma drukarkę 3D pod pokładem i sobie może cały okręt wydrukować na drukarce 3D, no to wtedy jeszcze może by to przeszło, no ale to jest Dreadnought. On tak nie potrafi. On nawet takich typowo brytyjskich pocisków odłamkowo burzących, tych z 40% szansą na podpalenie też nie ma. No on ma szansę na podpalenie, no 33%, więc sporo mniej. Taka sytuacja, no. Ech. Naprawdę chciałbym, żeby Wargaming coś z tymi Rosjanami tutaj zrobiło, bo to kurde nie może być tak, że przychodzi ci Rosjanin i ci rujnuje grę i będzie do ciebie miał pretensje na czacie jeszcze później.
Nie wiem nawet, czy to był z mojego teamu, czy z przeciwnego. Chyba z przeciwnego, bo zdawało mi się, że miał czerwony nick. Tak mi się wydawało. Więc nie wiem, może miał pretensje, że go zatopiłem, czy o coś w tym stylu. <laughs> Biorąc pod uwagę poziom inteligencji Rosjan, wcale nie byłbym zdziwiony, gdyby Rosjanin miał pretensje do Polaka, że Polak śmiał zatopić jego okręt. No bo przecież rosyjskie okręty są niezatapialne, tak? Krążownik Moskwa najlepszym przykładem. <laughs> I lotniskowiec Kuzniecow, który też mało co nie zatonął i to i nie jeden raz. <laughs> No. W każdym razie ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie <laughs> lajka, zasubskrybujcie, wejdziecie w dzwonek. Nie zapomnijcie pokazać środkowy palec Rosjanom, którzy mają do was pretensje o cokolwiek. Bo czemu nie? Ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships. Notabene jak ktoś zna rosyjski o wiele lepiej niż ja, to może przetłumaczyć w komentarzach, co ten pajac tam chciał ode mnie, bo teoretycznie znam rosyjski, ale w praktyce tak go nienawidzę, że usilnie starałem się go wyrzucić z głowy tak bardzo, jak się tylko da. Więc coś tam po łebkach czasami kojarzę. Wiem, że miał tam o coś pretensje do mnie, tylko tyle zrozumiałem. Ale co do słowa wam nie przetłumaczę, więc jak ktoś zna rosyjski lepiej ode mnie, to niech przetłumaczy, co ten idiota tam w komentarzach do mnie pisał. Może to ja się mylę i mnie pochwalił, ale jakoś nie wydaje mi się, tak.